Cześć!
Witajcie, kochane dzieciaki.
Dzisiaj pamiętnik biblijny gotowy, kredki, wszystko gotowe, Pismo Święte.
Dzisiaj Pismo Święte rysunkowe.
Tak. Mhm. Ja pokażę wam właśnie taki rysunek, że go narysowałam nawet na dwie strony, bo chyba jest tak, że wydaje mi się, że potrzeba jakby się na tym skupić.
Uuu.
Co takiego się tutaj dzieje? Zobaczcie najpierw. Smutek zamieniam w radość.
Można by powiedzieć, że jedna strona naszego życia to jest czasem smutek, ale jak się odwróci tę stronę, to tam można znaleźć radość.
Mhm. No właśnie. I co to jest za fragment z Ewangelii według świętego Jana? Rozdział szesnasty, wersy dwadzieścia dwadzieścia dwa.
Posłuchajmy.
Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, wy będziecie płakać i zawodzić, a świat się będzie weselił. Wy będziecie się smucić, ale smutek wasz przemieni się w radość. Kobieta, gdy rodzi, doznaje smutku, bo przyszła jej godzina. Gdy jednak urodzi dziecię, już nie pamięta o bólu z powodu radości, że człowiek się na świat narodził. Także i wy teraz doznajecie smutku. Znowu jednak was zobaczę i rozraduje się serce wasze, a radości waszej nikt wam nie zdoła odebrać.
Radości naszej nikt nam nie zdoła odebrać, ale ważny rysunek.
Odebrać. Mhm.
Ja nie mogę.
Mhm.
Będziemy rysowali smutek, który zamienia się w tak mocną radość, że nikt nam jej nie będzie w stanie odebrać.
Mhm.
Super pomysł.
Ja teraz tak, narysowałam tutaj taką e, dziewczynkę, która jest naprawdę bardzo smutna i ona ma w ogóle tak cała po prostu płacze i że coś musi się naprawdę dziać bardzo trudnego, bo to, to jest właśnie tak, że i mówię, na połówce strony tutaj ona naprawdę jest i taka smutna i płacze i no naprawdę człowiek smutny to jest właśnie też taki, który naprawdę ma, o, zobaczcie.
Łzy na wszystkie strony jej lecą.
Tak, tak, ale też może być właśnie naprawdę coś takiego, że ktoś może być chory i, i też może mieć jakąś bardzo trudną jakąś, prawda, sytuację i też wtedy jest ten smutek, ale właśnie nie trzeba tracić nadziei właśnie.
To jest bardzo ważne słowo Pana Jezusa z Ewangelii według świętego Jana, a więc z czwartej Ewangelii.
Mhm. Zobaczcie, tu ona ma taką po prostu jest, człowiek smutny jest też taki trochę przygarbiony, taki, że tak, no taki niepewny, prawda, bo też gdzieś smutek, mhm, taki właśnie, nie wie do końca, co zrobić.
Załamany troszkę.
O właśnie. I tutaj jeszcze te włosy takie narysuję. No zobaczcie, taki smutek.
Ole.
No bardzo smutna. Nie wiadomo, co się stało tej dziewczynce, ale coś jest takiego no bardzo smutnego.
No nie wiadomo.
A teraz, ja nie wiem, jak to się dzieje, bo chyba też nie jest tak, że ten smutek tak od magicznej różdżki jakoś się zamienia, tylko właśnie też gdzieś Pan Jezus, tak jak nam tutaj pokazał na przykładzie, że tak jak kobieta, która rodzi, prawda, to ona najpierw jest to bardzo trudne, ale potem jak się urodzi, to już zapomina o tym i możecie zapytać każdą mamę, czy pamięta właśnie.
O właśnie. Możecie porozmawiać z mamą.
I to jest w ogóle, tak, to jest w ogóle właśnie, jestem ciekawa, czy one pamiętają ten ból, czy w ogóle się od razu zapomina, bo jest taka radość. No właśnie, więc zachęcam do tego, żeby porozmawiać z mamą o tym.
Jak się zobaczy maleńką córeczkę lub synka, no to jest ogromna radość.
Mhm. I pokazać, czy taka byłaś radosna, mamo? No właśnie, to jak na tym rysunku, to można tak właśnie zapytać.
Może być bardzo ciekawa rozmowa.
Mhm.
Ja kiedyś rozmawiałam z moją mamą, to potwierdziła, że to było naprawdę trudne, ale potem wielka radość, że dziecko się urodziło.
I tu. No właśnie. Zobaczcie. I tutaj napiszemy ten fragment. Smutek wasz przemieni się w radość. Smutek wasz przemieni się w radość.
Pamiętając, że Pan Jezus powiedział, że nikt nam nie będzie mógł odebrać tej radości.
Mhm.
Ależ obietnica ważna.
Ja tu taki duże napiszę. Radość. O. I sobie pokolorujemy.
I będziemy kolorować, a my może sobie też przypomnimy, że ostatnio nasza komnata biblijna plastyczna zaprasza troszkę muzykę do tej komnaty i mamy też taką piosenkę, która mówi o tych właśnie słowach.
Mhm. Mhm.
Smutek zamieniam w radość, Pan Bóg mówi. Płacz zamieniam w wesele, bo jestem Panem. No to spróbujemy może zaśpiewać.
Mhm.
Dzieci kolorują i śpiewają jednocześnie. Raz, dwa, trzy i... Smutek zamieniam w radość, płacz zamieniam w wesele, jestem Panem, jestem Panem. Smutek zamieniam, smutek zamieniam w radość, płacz zamieniam w wesele, jestem Panem, jestem Panem. Kiedy się smucisz? Kiedy się smucisz, głowa do góry, powiedz słowa Jezusa. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem ja ich pocieszę.
cieszę. I razem smutek zamieniam w radość, płacz zamieniam w wesele, jestem Panem, jestem Panem. Smutek zamieniam, smutek zamieniam w radość, płacz zamieniam w wesele, jestem Panem, jestem Panem.
Mhm.
Trochę brakowało mi tutaj instrumentu klawiszowego.
A.
Może coś wymyślę i będę rozwijać klawiaturę.
<laughs> O!
Może coś takiego wymyślimy.
No właśnie.
Zobaczymy.
Słuchaj, a ja już właśnie zdążyłam pokolorować właśnie, właśnie ten mój smutek, który zamienia się w radość. Jest różnica? Jest różnica.
Piękny rysunek. Jest ogromna różnica.
Mhm.
Popatrzmy, ta buźka jaka jest.
Mhm.
I druga. Podniesiona przez nadzieję. Niesamowite.
Mhm. Smutek zamienia, przemieni w, przemieni się w radość. To jest wspaniała też obietnica Pana Jezusa.
Tak, w komentarzu dzisiaj troszkę trudniejsze zadanie. Mogę?
Mhm.
Napiszcie cztery imiona ewangelistów. W naszym projekcie Moja Biblia uczymy się troszkę, co tam w tej wspaniałej księdze się znajduje, a więc napiszcie wszystkie cztery imiona ewangelistów.
Mhm. To co, na koniec? Może pomodlimy się też za wstawiennictwem Matki Bożej, za tych, którzy są smutni.
Mhm. Tak.
Może właśnie tak, żeby...
O pociechę.
Tak, o pociechę. Zdrowaś Maryjo,
Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. To do zobaczenia. Pa, pa.
Pa, pa. Ściskamy Was radośnie.